Siebie. Mamy być pewni siebie na boisku. E, bardzo agresywni od samego początku. Oni tu przyjechali e, praktycznie w pełnym składzie. Natomiast są po podróży, my gramy u siebie, będą kibice. Nie widzę tu innego rozwiązania jak tylko trzy punkty i od samego początku narzucenie naszego stylu gry. E, nie jesteście tu przypadkowo w tym zespole i w każdego z Was wierzymy. Dzisiaj e, mają też coś do udowodnienia e, zawodnicy, którzy troszkę mniej grali, też zawodnicy, którzy zmagali się z jakimiś kontuzjami czy chorobami. Uwierzyć w swoje umiejętności i y, musimy tutaj dzisiaj przeciwnika uciszyć. Mamy do przeciwnika szacunek, jak do każdego, natomiast nie mają prawa tutaj narzucać żadnego swojego stylu, ok?
Robisz sobie wolne?
Niestety.
Przerwę? Zmęczyłeś się?
Tak. Razem tutaj z kolegą idziesz do mnie.
Dumni z siebie jesteście? Powiedz mi. <laughs> Walka była, no i są yy, pozostałości po tym. Siema.
Siema.
Na robocie.
A jak, a jak, no, co, co ja mogę poradzić?
Ciężko?
Wiem, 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 wiem. Spokojnie. Leży Janku.
Znowu nowe.
Już, już tam?
Ej, ale coś się zacięło.
Ja jestem Jan Cepeda dzisiaj.
<laughs> Jan Cepeda.
Polak z argentyńskimi korzeniami.
Partnera, czyli firmy Decathlon. Będzie okazja sprawdzić, jak tam wasze umiejętności piłkarskie, jak tam wasze celne oko. No i co najważniejsze, mamy nadzieję, że jakieś talenty odkryjemy, a każdy talent zostanie nagrodzony. Nagrodzony przez firmę Decathlon, który dzisiaj jest naszym partnerem na meczu, który już myślę, że za nieco ponad kwadrans będzie rozgrzewał nas do czerwoności.
Ten mecz tak jak w drugiej połowie w Lęborku. Kurwa, wszyscy, wszyscy żyli na ławce, każdy, każdy chciał wygrać ten mecz, kurwa.
Dawaj, idziemy od Zapierdalać maksymalnie na dupach, panowie, i mocna walka w obronie, mocna obrona i potem dalej będzie reszta.
To samo.
Łap mi brakuje.
Dawaj,
I porządny okrzyk, musi ten mecz wejść jak zawsze. Porządnie chcę słyszeć. Mocno!
Już wszystko było powiedziane, tak? Mamy jeden cel.
Zróbmy
to wygramy!
Słyszałem, że trener ogląda wszystkie zagrania.
Trener ogląda?
No,
Pomidor.
Jarosław Matusiak, Palermo.
Albo Andrzej Niedziela.
Tak widać?
No.
Ale nie groźnie.
Może golony trochę.
On jest masa!
Panowie.
Panowie, Mocna obrona, mocny defense na dupach.
Wszystko już powiedzieliśmy.
Cieszmy się tym, cieszmy się tym, ławka wspiera, jedziemy z tym, dawaj.
Dawaj! Kto wygra mecz?
Mecz dziewiętnastej kolejki pierwszej ligi Polskiej Ligi Futsalu Północna. Wiara Lecha Poznań kontra A Z S Dragon Bojano. I już mamy pierwsze przewinienie na koncie drużyny gospodarzy. Mamy pierwszego gola dla drużyny gospodarzy, dla drużyny Wiary Lecha Poznań.
Kolejarz gol! Kolejarz gol! Gol, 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 gol! Jak tak dalej będziesz grał, to zwycięstwo będziesz miał. Kolejarz gol! Kolejarz gol! Kolejarz gol, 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 gol!
Oni e, bazują tylko na kontrze, zrobili jedną, dobrą, dobra? Właśnie, obrona, a kreujemy sobie sytuację bramkowe, okej?
Biegamy, biegamy i rzucamy sobie po linii, kurwa, tam jest tyle miejsca.
Dawaj, jazda panie! Dawaj, dawaj, kolejnego to wygramy! Ej, minuta i...
I stronę trybun. Kto je złapie, ten będzie miał trzy osoby, które w przerwie będą miały okazję. No kto? Kto? Jedna jest, teraz druga. Druga jest już i trzecia też. Mamy trzy. Zapraszamy trzy osoby z piłkami. Słuchajcie, te piłki. Pogadajcie z nimi, tak wiecie, zaczarujcie je trochę, dlatego że, uwaga, uwaga, z połowy boiska będziemy trafiać do bramki. Kto trafi, ten dostanie prezenty od naszego partnera, czyli firmy Decathlon.
Zaraz sprawdzimy, sprawdzimy, czy, że tak powiem, większy rozmiar buta, czy mniejszy rozmiar buta, czy to ma w ogóle znaczenie. I mamy! Brawo! Jak masz na imię? Franek, łowca bramek. Dla ciebie nagroda od firmy Decathlon. Także będziesz mógł uzupełnić sprzęt sportowy.
Pokażesz, co dostałeś?
No! I bardzo dobrze, środeczek bramki, mamy to. Gratulacje. Gratulacje. No i uwaga.
Zdjęcie. Młody, poczekaj, zrobimy zdjęcie.
No powiem ci, że szło na słupek, ale zrobiłeś takiego Roberto Carlosa, że wiesz, zawinęła w odpowiednim momencie, także brawo, brawo, brawo. Piąteczka, panowie.
Następnym razem wymyślimy coś trudniejszego, bo nie wiedzieliśmy, że...
Następnym razem zrobimy dużo mniejsze bramki i piłkę lekarską.
O! Nie było wywiadu jeszcze dzisiaj.
A dlaczego ze mną?
Co znowu wymyślasz?
Ja?
Tak.
Symuluję jak zawsze.
Symulujesz.
Tak.
Symulant.
No tak.
No tak.
Tak.
<laughs> Boss. Relaks. Relaks, on ma luz.
Panowie, ten poziom, ten poziom utrzymujemy i mamy trzy punkty.
Tak? Nie mamy jeszcze.
dwadzieścia, dwadzieścia minut zapierdalania, wszystko w naszych głowach.
Dawaj, dawaj, dawaj,
Dalej, dalej, dalej. Każda piłka nasza, dawać. Kto wygra mecz?
siedem, Sidor Kevin. To druga żółta kartka dla tego zawodnika. W efekcie jest to kartka czerwona.
Trzymamy to.
Zagrajmy sobie teraz, zagrajmy, postarajmy się zagrać na zero z tyłu.
Dawaj, dawaj,
Tak, dziesięć minut mocnej pracy, dawaj, dawaj!
Bo to będzie kurwa klasa wtedy.
To wygramy!
A jak jest?
Dobrze.
I koniec spotkania. Drużyna gospodarzy, czyli sekcja futsalu Wiary Lecha Poznań wygrywa sześć do zera z L Z S Dragon Bojano. Dziękujemy kibicom za doping, dziękujemy piłkarzom za grę i walkę i widzimy się znów na kolejnych meczach Wiary Lecha i na stadionie na Śródce, a także w naszej hali tutaj Politechniki. A jutro, przypominam, nad Maltą widzimy się z wszystkimi, którzy wezmą udział w biegu Kibolska Dycha. Do zobaczenia.
Każdy z nas to wie, co w życiu liczy się. Tylko poznański Lech, niebiesko-biały Lech, siła szlachetna krew. Będziemy razem z nim do końca naszych dni. Duma i wiara w nas, nic nie zatrzyma nas, będzie nas.
Niesamowite. Cała kolekcja. Super, super. Thank you.
Mogę dla wojska czy coś?
Przedstawienie trwa, magia futbolu, liczy się
Także tutaj byliśmy cały czas w kontakcie, jeszcze dużo.